H C V, wirus wywołujący zapalenie wątroby typu C, to cichy zabójca. Nieleczony latami może nie dawać charakterystycznych objawów i ujawnić się dopiero, kiedy doprowadzi do marskości lub raka wątrobowo-komórkowego. Dlatego warto się badać. Bezpłatne badania dla mieszkańców Leszna zameldowanych w mieście na pobyt stały lub czasowy prowadzi Centrum Medyczne Ventriculus. Z oferty mogą skorzystać zarówno dzieci, jak i dorośli. Program profilaktyczny przewiduje badania w dwóch etapach. W pierwszym próbka pobranej krwi sprawdzana jest pod kątem obecności przeciwciał H C V. Jeśli wynik jest ujemny, pacjent kończy badanie. Jeśli dodatni, kierowany jest do etapu drugiego, czyli na wizytę lekarską i badanie potwierdzające H C V R N A P C R. Zapisy prowadzone są telefonicznie pod numerami telefonów sześćdziesiąt pięć pięćset czterdzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt osiem dwadzieścia dwa. Uwaga! Na wirusowe zapalenie wątroby typu C nie ma szczepionki. Można je jednak skutecznie leczyć. Im szybciej od momentu zakażenia H C V podjęte jest leczenie, tym mniejsze szanse, że wątroba będzie poważnie uszkodzona.